Our consulting firm leverages the power of blockchain and AI technologies to drive true digital transformation.
Witajcie. Mamy dzisiaj naprawdę gorące materiały do omówienia. Rynek kryptowalut, data 3 września 2025. I powiem szczerze, dzieje się sporo. Mamy wyraźne wzrosty cen, Bitcoin na poziomach niewidzianych od końcówki sierpnia, ale chyba największe wydarzenie, taka prawdziwa bomba, to te przełomowe wieści regulacyjne ze Stanów Zjednoczonych. Spróbujmy dzisiaj zrozumieć, co tak naprawdę napędza ten rynek i co te zmiany regulacyjne w praktyce oznaczają.
Zdecydowanie. To jest jeden z tych dni, wiesz, kiedy kilka naprawdę ważnych wątków splata się w jedno. Mamy ciekawą dynamikę cenową, rosnące zaangażowanie instytucji, no i kluczowa sprawa, jak słusznie zauważyłeś, ta długo wyczekiwana jasność, klarowność regulacyjna ze strony głównych amerykańskich agencji. Może rozłożymy to na czynniki pierwsze, żeby zobaczyć pełniejszy obraz.
Dobry pomysł. Zacznijmy może od liczb, bo one potrafią przemówić do wyobraźni. Całkowita kapitalizacja rynku krypto podskoczyła o 0,6%, to jest 3,9 tryliona dolarów. Obroty dzienne 146 miliardów, a Bitcoin dobił do 112 026 dolarów. To jest najwyższy poziom zamknięcia dnia od 24 sierpnia.
Dokładnie.
I co ciekawe, to już piąty dzień wzrostów z rzędu. Łącznie 3,74% od 13 sierpnia.
To najdłuższa taka passa od połowy sierpnia, prawda?
Tak, a w skali roku Bitcoin jest ponad 93% na plusie. Coś niesamowitego. Analiza techniczna nawet sugeruje, że mógł właśnie wybić się z tego kanału bocznego, tego od połowy lipca.
Te liczby rzeczywiście pokazują siłę i to przełamanie kanału konsolidacji, o którym mówisz, to dla wielu analityków ważny sygnał techniczny. Potwierdza to też układ średnich kroczących. Na wykresie czterogodzinnym ta krótsza, dziesięciookresowa EMA wskoczyła powyżej dłuższej dwudziestookresowej. To często interpretowane jest jako oznaka, że ten krótkoterminowy pęd wzrostowy nabiera siłę. I co ważne, te wzrosty cen idą w parze z konkretnymi przepływami kapitału. Mówię o ETF-ach.
Tak, te fundusze giełdowe na bitcoina.
Dokładnie, tylko 3 września zanotowały napływ netto 2093 BTC. To jest prawie 329 milionów dolarów. A liderem jest tu Fidelity. Tam trafiło ponad 1100 bitcoinów.
No właśnie. Solidne napływy do ETF-ów na bitcoina. I tu dochodzimy do czegoś, co mnie osobiście, mocno zaskoczyło. Bo sytuacja z Ethereum wygląda diametralnie inaczej. Cena samego ETH, co prawda wzrosła, jakieś 4,7%, przerwała nawet siedmiodniową serię spadków. Ale Fundusze ETF oparte na Ethereum zanotowały potężne odpływy netto.
Ogromna.
Prawie 50 tysięcy ETH. To ponad 222 miliony dolarów na minusie. Jak to w ogóle możliwe? Taki rozjazd między dwoma głównymi aktywami.
To jest rzeczywiście, wiesz, fascynująca rozbieżność. I myślę, że to coś więcej niż tylko chwilowa anomalia. Można postawić tezę, że ta dywergencja mocno sugeruje, że inwestorzy instytucjonalni teraz wyraźnie priorytetyzują narrację bitcoina, tego cyfrowego złota, magazynu wartości. Wydaje się, że postrzegają go jako bezpieczniejszą przystań. Może w oczekiwaniu na decyzję Fedu, a może właśnie w reakcji na tę nową klarowność regulacyjną, która historycznie była bardziej skupiona na bitcoinie.
Czyli ETH ETH jest postrzegane jako bardziej ryzykowne.
Tak jakby. Ethereum z jego bardziej złożonym ekosystemem, potencjalnymi ryzykami, bycia platformą technologiczną może być teraz oceniane jako bardziej ryzykowne. Ta rozbieżność to naprawdę kluczowy sygnał. Pokazuje, jak różnie instytucje mogą podchodzić do tych dwóch czołowych kryptowalut. Będzie niezwykle ciekawe obserwować, czy ten trend się utrzyma.
Skoro mówimy o przepływach, to jak wygląda sytuacja na szerszym rynku? Altcoiny. Dominacja bitcoina spadła o 7 punktów procentowych, teraz to 55%. Czy to klasyczna zapowiedź alt season, sezonu na alty?
Historycznie tak. Spadek dominacji BTC często był takim sygnałem. Inwestorzy zaczynali rozglądać się za okazjami na rynku altcoinów.
No właśnie, a Solana, SOL, radzi sobie ostatnio świetnie. Wzrost o 2,8% do 208 dolarów. I od miesiąca konsekwentnie bije stopy zwrotu i BTC, i ETH. Co tam się dzieje?
W przypadku Solany mamy bardzo konkretny, fundamentalny powód. Sieć właśnie zatwierdziła znaczącą aktualizację, Alpenglow. I to z imponującym poparciem, ponad 98% głosujących stakerów. A najważniejsza obietnica tej aktualizacji to skrócenie czasu finalizacji transakcji, czyli tego momentu, gdy transakcja jest już nieodwracalnie zapisana, do około 150 milisekund.
150 milisekund? To błyskawicznie.
Dokładnie, to ogromna poprawa czyni sieć znacznie szybszą, bardziej konkurencyjną dla zastosowań wymagających błyskawicznych rozliczeń, płatności, DeFi. To jest namacalna poprawa technologiczna, która po prostu przyciąga uwagę.
Okej, technologia ważna, ale chyba wszyscy się zgodzimy, że największą bombą ostatnich dni są te regulacje. To wspólne oświadczenie SEC i CFTC z 2 września. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Co dokładnie te dwie Potężne amerykańskie agencje ogłosiły.
To jest bez wątpienia moment przełomowy. Pokazuje niespotkany dotąd poziom koordynacji. Po raz pierwszy pod obecną administracją, która, powiedzmy sobie szczerze, wydaje się bardziej otwarta na krypto, obie kluczowe agencje, czyli SEC, Komisja Papierów Wartościowych, i CFTC, Komisja Handlu Kontraktami Terminowymi, wydały wspólny komunikat. A jego sedno jest takie. Wyjaśniły jednoznacznie, że zarejestrowane podmioty, giełdy papierów wartościowych, rynki kontraktów terminowych, nie mają zakazu ułatwiania handlu niektórymi produktami spot opartymi o kryptowaluty towary, czyli na przykład bitcoin.
Czyli nie chodzi o to, że wcześniej był jakiś formalny zakaz na papierze?
Nie do końca.
Tylko bardziej o taką, no, niepisaną niepewność, wynikającą z wcześniejszych działań tych agencji. Taka szara strefa, która odstraszała duże instytucje.
Dokładnie tak. Poprzednie, często niejasne, czasem wręcz sprzeczne działania, komunikaty, to wszystko stworzyło atmosferę, w której duże, regulowane instytucje finansowe po prostu bały się wejść, bały się naruszenia przepisów. To oświadczenie nie tyle znosi jakiś zakaz, co po prostu usuwa tę barierę niepewności. To jest kluczowe. I to jest wynik szerszych inicjatyw w obu agencjach, Project Crypto w SEC, Crypto Sprint w CFTC, no i rekomendacji tej prezydenckiej grupy roboczej dla aktywów cyfrowych. A co najważniejsze, efekty widać niemal od razu.
Już.
Tak, przykład. US Bank, duży gracz, ogłosił wznowienie usługi przechowywania bitcoinów dla klientów instytucjonalnych. Robią to z NYDG. Usługa była zawieszona od 2022 roku, właśnie przez tę niepewność regulacyjną. A teraz bank wprost mówi: wracamy, bo jest zwiększona jasność regulacyjna.
No proszę, to idealnie nas prowadzi do kwestii adopcji instytucjonalnej. Wygląda na to, że firmy tylko na taki sygnał czekały. Kto konkretnie kupuje? Mamy info, że MicroStrategy, no oni są znani z tego, że konsekwentnie kupują bitcoina, dodali do portfela kolejne ponad 4000 BTC.
Jak zwykle.
A z kolei SharpLink Gaming, firma z sektora gier, pod koniec sierpnia kupiła aż 39 tysięcy ETH. Łącznie mają już ponad 837 tysięcy Ethereum, warte ponad 3,6 miliarda dolarów.
Imponująca ilość.
Nawet Yunfeng Financial, firma powiązana z Jackiem Ma, kupiła 10 tysięcy ETH za około 44 miliony dolarów.
Te przykłady pokazują rosnące zaufanie korporacji. Albo traktują krypto jako część rezerw, albo integrują je ze swoimi modelami biznesowymi. A wracając na moment do ETF-ów, ciekawe są strategie poszczególnych graczy. Wspomniane Fidelity, lider napływów do ETF-ów na BTC, mają już ponad 200 tysięcy bitcoinów, warte 22,5 miliarda dolarów.
A jednocześnie, jak sugerują te dane o odpływach z ETF-ów na ETH, zdaje się redukować ekspozycję na Ethereum.
Czyli potwierdza się ta różnica w postrzeganiu?
Tak mi się wydaje. Instytucje mogą traktować Bitcoin bardziej jako, stabilny magazyn wartości, a Ethereum jako inwestycję w dynamiczną platformę technologiczną, ale z innym profilem ryzyka.
Rynek nie stoi w miejscu. Pojawiają się też zupełnie nowe instrumenty, takie hybrydowe. Giełda Coinbase zapowiedziała na 22 września kontrakty futures na nowy indeks Mag 7 plus Crypto Equity Index. Brzmi intrygująco. Połączenie akcji gigantów technologicznych Microsoft, Meta, Nvidia, Tesla, Apple z produktami krypto. Czy to pierwszy taki produkt na rynku?
Rzeczywiście. Wygląda na to, że to pierwszy tego rodzaju mieszany kontrakt futures. To kolejny sygnał postępującej integracji kryptowalut z tradycyjnymi rynkami finansowymi. Taka, powiedzmy, próba stworzenia produktu dla inwestorów zainteresowanych i big tech, i krypto. Wszystko w jednym, ustrukturyzowanym instrumencie. I to też pokazuje, jak rynek dojrzewa, staje się bardziej zintegrowany, co jest częściowo napędzane właśnie tą rosnącą klarownością regulacyjną.
Patrząc trochę w przyszłość, jak na to wszystko może wpłynąć polityka monetarna Fed. Rynek wydaje się być niemal pewny obniżki stóp procentowych. Prawdopodobieństwo cięcia o 25 punktów bazowych 17 września jest wyceniane aż na 89,7%. Prezes Crypto.com Kris Marszalek zasugerował nawet, że taka decyzja mogłaby być paliwem dla dużych wzrostów w Q4 2025.
Historycznie niższe stopy często sprzyjały aktywom uważanym za bardziej ryzykowne, a do takich zaliczają się kryptowaluty. Obniżka stóp przez Fed mogłaby zwiększyć płynność na rynkach, skłonić część inwestorów do szukania wyższych stóp zwrotu właśnie w krypto. Więc potencjalnie tak, to pozytywny czynnik, ale trzeba pamiętać o wzorcach sezonowych. Wrzesień historycznie, nie był najlepszym miesiącem dla bitcoina.
Czerwony wrzesień.
Dokładnie, czerwony wrzesień. Od 2013 średnia zmiana ceny BTC we wrześniu to spadek o prawie 3,8%. Więc kluczowe pytanie brzmi, czy obecne silne fundamenty, klarowność regulacyjna, napływy instytucjonalne okażą się na tyle mocne, by przezwyciężyć tę historyczną sezonową słabość?
A wracając do altcoinów, wspominaliśmy o spadającej dominacji BTC i dobrej formie Solany. Ether jest tylko 11% poniżej swojego ATH, Czyli rekordu wszechczasów na poziomie prawie 5000 dolarów. Ale co z innymi projektami, które budzą emocje? Na przykład XRP.
Sytuacja techniczna XRP jest, powiedzmy, interesująca. Jest blisko kluczowych poziomów oporu cenowego. Ich ewentualne przełamanie mogłoby otworzyć drogę do wzrostów. Ale prawdziwym game changerem, takim przełomem dla XRP, ale też dla Solany, mogłoby być zatwierdzenie ETF-ów na te kryptowaluty. Spekuluje się, że decyzje mogą zapaść już w październiku 2025, a skala potencjalnego napływu kapitału jest ogromna. Niektórzy analitycy szacują, że sam ETF na XRP mógłby przyciągnąć nawet 5 miliardów dolarów w pierwszym miesiącu.
5 miliardów.
Tak, taki zastrzyk kapitału miałby oczywiście ogromny wpływ nie tylko na cenę samego XRP, ale mógłby rozlać się na cały rynek altcoinów.
Podsumowując naszą dzisiejszą analizę. 3 września 2025 to był naprawdę znaczący dzień. Widzieliśmy mocne wzrosty bitcoina wspierane napływami do ETF-ów, kolejnymi zakupami korporacji. Z drugiej strony ten intrygujący kontrast, duże odpływy z ETF-ów na Ethereum. Ale chyba na pierwszy plan wysuwa się to historyczne, wspólne stanowisko SEC i CFTC. Zielone światło dla handlu spot na regulowanych giełdach. To jest coś, na co rynek instytucjonalny czekał od dawna.
Zgadza się. Wydaje się, że rynek kryptowalut wchodzi w nową, bardziej dojrzałą fazę. Mamy tu zbieg kilku kluczowych czynników. Większa przejrzystość regulacyjna, rosnące zaangażowanie dużych graczy, ciągły rozwój technologiczny. Ale mimo tego optymizmu pozostaje kilka ważnych pytań na najbliższą przyszłość. Czy uda się przełamać ten historycznie słaby wrzesień? Jak dokładnie rynek zareaguje na decyzję Fed? No i czy rzeczywiście zobaczymy silny rajd altcoinów napędzany potencjalnymi ETF-ami?
Zatem, co to wszystko oznacza dla kogoś, kto obserwuje ten rynek? No, wygląda na to, że jesteśmy świadkami procesu, w którym kryptowaluty coraz mocniej wpisują się w ramy tradycyjnego systemu finansowego, kształtowane przez regulacje i kapitał instytucjonalny.
I to prowadzi do takiego, myślę, intrygującego pytania na koniec, do przemyślenia. Czy ta nowo znaleziona jasność regulacyjna i napływ dużego kapitału ostatecznie ustabilizują rynek kryptowalut? Zredukują jego słynną, czasem ekstremalną zmienność, czy może wręcz przeciwnie? Natura tych aktywów, nieuniknione cykle rynkowe sprawią, że nadal będziemy świadkami gwałtownych wahań, tyle że teraz na jeszcze większą skalę, z udziałem znacznie większego kapitału.
Ciekawe pytanie.
Odpowiedź na nie poznamy pewnie dopiero z czasem.